Jakiś czas temu z naszych ust padły takie słowa. Jeżeli chodzi o następną szkaradę, to mamy Bloody. No słuchaj, już teraz jedno mogę o nich powiedzieć na pewno. Opakowanie wygląda lepiej niż sama myszka.
A4Tech, jeżeli chodzi o szkaradność myszek, no wyrobił sobie u nas dość mocną markę.
To wygląda strasznie źle, nawiązuje do epoki kamienia łupanego. Tu się dzieje tyle brzydkiego, że nie wiadomo od czego zacząć. Dajmy okulary, będę mniej widział, wiesz? <laughs> Nie chciałbym czegoś takiego widzieć u siebie na biurku.
Dla wielu fanów tej marki były to dość gorzkie słowa i nawet nas często krytykowali.
No dla producenta pewnie też to nie było najmilsze.
I ostatnio napisali nawet do nas, ale nie z prośbą o przeprosiny czy z pozwem, tylko z informacją: hej, mamy nowe produkty i może te przypadną wam do gustu, bo naprawdę różnią się od poprzednich.
No i czy po dzisiejszym odcinku będziemy musieli się przeprosić z Bloody?
No i Smarty, zobacz, co jest w takiej paczce, którą przysłał nam Bloody.
Spora paczuszka.
Jest dużo produktów, ale tak naprawdę to są dwa modele, tylko w różnych wersjach. Myszka Bloody W95, jest wersja biała i jest wersja czerwona.
Okej.
Czyli kolorystycznie, ale jeżeli lubisz kolorki, to uwaga, jest klawiatura S98, jest kolorowo i naprawdę wesoło.
Dobra. Też kolorowo.
Tu mamy...
Czy tu nam się szykuje jakiś nowy trend w sprzęcie gamingowym?
No mi się wydaje, że się nie szykuje, tylko już jest i Bloody się wpasowało w niego.
Już jest?
I to jest pierwszy moim zdaniem plus, bo to, co zarzucaliśmy Bloody na początku, w pierwszym filmie o ich myszkach, to to, że są zupełnie oderwani od trendów obecnych, tylko są jakieś tacy 90s trochę, nie?
No tak, zdecydowanie tam był sprzęt z lat 90. Tutaj mamy już odświeżenie graficzne, które mi przypada do gustu. Co prawda ta czerwień gamingowa jakoś mi nie siedzi, ale za to ta biel i ta żółć dla mnie to pływa. No mam nadzieję, że te myszki wyglądają w środku tak samo, a ja sobie w sumie od razu podejrzę, bo tutaj mamy okienko.
A okej.
Nadal trochę 90s.
No to okienko tak, to okienko to jest już taki znak rozpoznawczy Bloody. Na poziomie opakowania musimy stwierdzić, że po prostu został zrobiony postęp. Estetycznie, czysto, zobaczcie, jak fajnie wyjustowane wszystkie zalety klawiatury. Klawiatura nawet na opakowaniu jest już rozebrana, pokazaniem, jakie warstwy konkretne ma, głównie tu skupiając się na tym, że jest bardzo cicha, no i to właśnie sprawdzimy. Z racji takiej, że to są te same klawiatury, to sobie wyłożymy wszystko, ale skupimy się na pojedynczych sztukach, no bo to jest to samo, tylko w różnej estetyce.
W ten sposób prezentują się trzy rozpakowane myszki od Bloody'ego i muszę przyznać, że faktycznie, tak jak poprzednio do designu miałem bardzo duże zastrzeżenia, tak tutaj to zdecydowanie do mnie przemawia.
Tak prezentuje się ta myszka z bliska. Jeżeli jesteście fanami prostoty i minimalizmu, to nie będzie myszka dla Was, ale postęp jest tutaj ewidentny, bo po prostu jest to atrakcyjny gryzoń i duży plus za zabawę kolorami. Tutaj ten żółty z czarnym, trochę komputronik Gaming wersja, zgrywa się super.
Pytanie, czy te napisy, czy jest ich za dużo, czy Wam pasują. Kwestia indywidualna, dla niektórych może to być już overkill, jednak no, na pewno jest duży postęp, tak jak powiedział Smarty.
No i muszę wspomnieć też przede wszystkim o podświetleniu, które zdecydowanie do mnie przemawia. Bardzo fajna płoza na dole myszki, bardzo ciekawie podświetlone ślizgacze też przede wszystkim. Faktycznie to podświetlenie do nas przemawia, do nas bije i wygląda bardzo, ale to bardzo atrakcyjnie.
Warto wspomnieć też o jakości wykonania tej myszki. Ja tutaj się bawiłem, zgniatałem i trzeba przyznać, że spasowana jest bardzo spoko. Można by jednak mieć pewne zarzuty co do jakości wykonania niektórych plastików. Znaczy, na przykład ten przycisk jest taki jakiś, no tutaj chodzi, ten plastik jest taki so-so, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, i o tym jeszcze nie mówiliśmy, że ta myszka kosztuje 130 zł, to moim zdaniem jest wykonana naprawdę ponad tą cenę, bo jak pierwszy raz zobaczyliśmy, nie wiedzieliśmy, ile kosztuje, to byliśmy przekonani, że to jest droższa myszka. Można się doszukiwać, ale w tej kwocie chyba nie jest to na miejscu zbytnio.
Powiedzmy sobie od razu, że ta cena jest spowodowana też tym, że to są myszki przewodowe, to należy zaznaczyć, ale warto też zaznaczyć to, jak fajnie zrobione są ślizgacze. Ślizgacze aluminiowe w różnych wersjach kolorystycznych. Tutaj mamy złote, tu czerwone i tu też chyba czerwone, ale muszę przyznać, że pomimo tego, że ta myszka jest przewodowa, to na podkładce sprawuje się naprawdę bardzo dobrze i komfortowo po niej jeździmy, jest naprawdę szybko właśnie dzięki tym aluminiowym ślizgaczom.
Przewód jest w klasycznym oplocie, jednak no, minusem może być dla niektórych, że nie jest on wyczepiany, on jest tutaj na stałe. Dodatkowy przycisk tutaj, też dość popularny w myszkach, plus dwa klasyczne przyciski boczne i ten przycisk, który często nazywamy przyciskiem do aimowania, czyli ten, którym sobie możemy na przykład docelowywać, ale też ustawić według własnych upodobań, czyli przycisków dostajemy dość sporo.
Ale na dużą uwagę zasługuje fakt, że na tych myszkach mamy dwa scrolle. Pierwszy standardowy, który bardzo dobrze znamy, i drugi scroll, który, tak jak definiuje to producent, którym możemy zmieniać trzy mody, trzy tryby broni. Czyli możemy na przykład strzelać strzałem pojedynczym albo serią i to jest bardzo duża ciekawostka, którą chętnie przetestowałbym dłużej.
Ale to jeszcze nie wszystko. Jeżeli myślicie, że to koniec bajerów, nie, nie koniec, bo gdy zajrzymy sobie pod spód tej myszki, dzieją się kolejne ciekawe rzeczy, a mianowicie możemy już z poziomu właśnie tego gryzonia ustawić sobie dwie funkcje. Jedna to jest polling rate i mamy do wyboru od 125 do 2000 i ten polling rate to jest na poziomie na przykład Logitech G Pro. To jest już naprawdę fajny wynik. Druga rzecz to LOD. LOD, czyli moment, w którym myszka jeszcze ma kontakt w zależności od wysokości podniesienia i odczytywana jest z naszej podkładki i tu też możemy sobie zmienić od przez 1,5, 2, 3 do P.
Czym jest to magiczne P? P to jest wartość, którą sami sobie ustawimy, spersonalizujemy w sofcie i wtedy jeżeli będziemy mieli biało, będzie się świeciło na biało, to znaczy, że to jest właśnie ta wartość. Ale tu jeszcze jest jedna rzecz, czyli wnętrze tej myszki. Sensor?
No właśnie, sensor mamy autorski od Bloody'ego, o którym niestety zbyt wiele powiedzieć nie możemy, oprócz tego, że ma rozdzielczość do 12 000 dpi, ale na pewno ten sensor będziemy musieli przetestować, jeżeli będziemy chcieli powiedzieć, czy jest bardzo dobry, dobry, a może jednak nie za dobry.
Jeżeli mielibyśmy jednak wziąć te trzy myszki i powiedzieć, słuchajcie, czy to jest zmiana, jeżeli chodzi o poprzednie gryzonie Bloody, to powiedzielibyśmy?
Że zdecydowanie tak i to zmiana na ogromny plus. Nie dość, że te myszki działają lepiej, wyglądają lepiej, no to faktycznie jest coś, co warto na swoim biurku mieć i myślę, że wielu graczy się na te myszki skusi. Ale słuchaj, jest jeszcze jedna ważna informacja, ponieważ Bloody to przede wszystkim fani drag clicka. No i czy my na tej myszce jesteśmy w stanie drag clicka zrobić?
Nie będzie to ulubiona myszka dragklikowców ze względu chociażby na ten przycisk, który się tu znajduje i na pewno nie jest on pomocny w wykonywaniu drag-clicka. Czyli pewnie ci klasyczni drag-clickowcy nadal będą używać tych oldschoolowych Bloody.
Dajcie znać, co myślicie o tych myszkach, czy one przypadły Wam do gustu. No i dajcie nam swoje łapki w górę i subskrypcję, żeby...
A ziomek, jeszcze klawiatury, a gdzie ty kurwa idziesz do domu?
Aha, czyli my klawiatury też robimy na tym odcinku.
Gotowi na klawiaturkę? No,
Pachnie... O, kikapiki!
dokładnie tak. Dostajemy dodatkowe keycapy, także to jest niespodzianka, której się nie spodziewałem. Te klawiatury, jak już wspomnieliśmy, są bardzo, ale to bardzo kolorowe i te kolory, które mamy tu, to nie są wszystkie. Możecie sobie zobaczyć w linku w opisie, że tych kolorów jest więcej. Zapakowana w kulturalny sposób i zobaczmy. Kabel w odróżnieniu od myszki będzie wyczepiany.
Pierwsze wrażenia są takie, że czuję plastik. Czuję plastik, nie ma tutaj tego, do czego świat gamingowych chyba i producentów zmierza, czyli do takiego raczej matu, gdzieś tam delikatnego matu i stonowanych kolorów. Faktycznie tutaj się wszystko odbija, rzuca w oczy. No i ten plasticzek tutaj czuć, ale klawiatura do mnie przemawia, bo jest inna niż wszystkie obecnie chyba na rynku produkowane. Faktycznie tutaj się dzieje naprawdę sporo, chociaż mam wrażenie, że taki mocno techniczny font akurat nie jest w moim stylu.
Myślę, że mamy tu podobny case jak z myszką, czyli jest kolorowo, jest inaczej, ale jest też charakterystycznie i niektórzy mogą powiedzieć, ej, dla mnie powinno być trochę bardziej minimalistycznie. Kolejny raz to zależy od tego, co lubicie, bo tu jest mocno, czuć właśnie te mocne napisy, mocny, gruby font. Wszystko jest tak bardzo, nawet jest to logo pod czerwonym klawiszem.
No okej, no niech tak będzie, niech ktoś tak powie, że faktycznie chce, to jest za mocno, no to dostajemy właśnie takie kikapiki, które możemy sobie bezproblemowo wymienić. Dostajemy cały secik i faktycznie tego żółtego koloru się też pozbędziemy i tych bardzo mocnych fontów, wyjustowanych również na naszej klawiaturze wtedy nie będzie.
Ale wiesz, co jest chyba największą niespodzianką i tym, co może też zachęcić bardzo do zakupu tej klawiatury, to, że w pudełku znalazłem jeszcze to.
Dodatkowe switche?
Dodatkowe switche i to dodatkowo nie 2, 3. Tu jest tych switchy, mój drogi, 12. 12 dodatkowych switchy, które możemy sobie wymienić, a jednocześnie to znaczy, że to są hot swapy.
No i sprawdzam. No faktycznie są hot swapy. Można wyciągnąć bezproblemowo i wymienić faktycznie, gdyby coś się z naszym switchem zadziało. Albo jakbyśmy chcieli na przykład lubrykanty tu nałożyć, w sensie... O, to źle to zabrzmiało.
<laughs> Ciszej. O tym wspomina też producent już na samym opakowaniu, że te klawiatury są bardzo ciche i ja to teraz sprawdzę. Chciałem też powiedzieć, że to jest inny kolor i ten mi się bardziej jeszcze podoba. Jest taki, nie wiem dlaczego, kojarzy mi się trochę tak, amerykański z Transformersami też mi się kojarzy.
Amerykański. Tak, zdecydowanie. No, mam dokładnie te same myśli.
I też mamy zestaw keycapów, że możemy sobie ją spersonalizować tutaj i ten biały zastąpić. Zajebista sprawa. Ta spacja, jeżeli komuś się nie podoba, taka mocna, intensywna, to w tej wersji już jest prosta i bez napisu, tak? Że możemy ją sprawić, że będzie bardziej minimalistyczna ta klawiatura. Ty jesteś fanem ciszy.
Cichych klawiatur, zdecydowanie. Nie jest to najcichsza klawiatura, z jaką mieliśmy do czynienia. Faktycznie tam jakieś wyciszenie, wygłuszenie jest. Natomiast mam wrażenie, że gdyby faktycznie te switche troszeczkę przesmarować, gdyby dołożyć jakąś matę tutaj elegancką, no to ta klawiatura brzmiałaby jak marzenie.
Ale powiem Ci, że to, co zasługuje naprawdę na uwagę, to to, jak cicha jest spacja, bo spacja rzadko jest nawet w cichych klawiaturach aż ta cicha. Ale trochę rezonuje, słyszysz? Odbija się ten metal.
Ale myślę, że to nie powinno nam jakoś bardzo mocno przeszkadzać w użytkowaniu. Faktycznie klawiatura jedna z cichszych, więc nie będzie tego charakterystycznego, obrzydliwego kliku, tak jak w przypadku Blue Switchy.
A skoro wspominasz o Blue Switchach, to takie też mamy do wyboru. My testujemy wersję Red, czyli znacznie cichszą od Blue. To są switche autorskie od Bloody też. No, też wymagają głębszej analizy, ale muszę powiedzieć, że przyjemne, bardzo przyjemne jest użytkowanie tego na pierwszy rzut dłoni. Przynosi satysfakcję. Naprawdę muszę powiedzieć, że fajnie działa ten switch.
Ja wspomnę jeszcze o tym, co do switcha bezpośrednio przylega, czyli keycapie. Keycap bardzo gruby, krótki, natomiast bardzo gruby. Prezentuje się to naprawdę bardzo solidnie. Jestem tutaj bardzo pozytywnie zaskoczony. No i powiedzmy sobie jeszcze delikatnie o spodzie klawiatury. Dwustopniowa regulacja, jeżeli chodzi o nóżki. Działa to sprawnie, działa to komfortowo i oczywiście rynna do wyprowadzenia naszego przewodu w dowolną stronę.
O przewodzie mowa i przewód wygląda w ten sposób. Oczywiście USB-C, to już jest standard. I co ciekawe, nie jest w oplocie, ale w takim karbowanym, gumowym, karbowanym przewodzie.
Takim gumowym, karbowanym przewodzie.
Robi naprawdę dobre wrażenie i solidne. Klawiatury już są podświetlone i to, jaką jakość czy tam efekt podświetlenia uzyskamy, chyba też zależy mocno od tego, na jaki kolor klawiatury się zdecydujemy, bo inaczej ten kolor się rozkłada tu, na tej niebiesko-czerwonej, a inaczej tu na tej czarno-żółtej. Tu zdecydowanie lepiej wygląda podświetlenie, może inaczej, bardziej intensywnie. Tutaj mi podoba się to, że ten czerwony, który był defaultowo ustawiony, fajnie na tym granacie uzupełnia kolorystycznie te czerwone keycapy. Te klawisze tutaj nie mają liter, które by były podświetlane w odróżnieniu od tych na granacie. Czyli tutaj to podświetlenie nie wychodzi. Dla kogoś to może być pewien minus, ale na szczęście te keycapy możemy zmienić na te, które dostajemy i wtedy wszystkie będą się podświetlały.
No faktycznie przez to, że te klawisze, te keycapy nie przepuszczają nam tego oświetlenia RGB, to może ono nie robi takiego efektu wow, natomiast mam wrażenie, że jest jak najbardziej poprawne.
To jest takie podstawowe podświetlenie, wystarczające, ale no nie jest takie, które by nam urywało tylną część ciała. Smarty, jak ja sobie przypominam poprzednie klawiatury A4Techa, nie wiem, może niektóre modele się tu wyświetlą, to naprawdę moim zdaniem, jeżeli chodzi o estetykę, to to jest też przeskok razy 10.
Ja bym powiedział to tak, że A4Tech zagrał w cywilizację i ze średniowiecza przeskoczył do nowożytności.
Zdecydowanie poszedł zgodnie z aktualnym trendem kolorystycznym i wyszło to bardzo, bardzo przyzwoicie.
Ja myślę, że nawet delikatnie te trendy wyprzedza, no bo faktycznie ci topowi producenci jeszcze do takich klawiatur nie dotarli, a myślę, że w tym kierunku zdecydowanie czy to SteelSeries, czy to Logitech wkrótce pójdzie.
300 zł około za taką klawiaturę. Smarty, czy ty byś kupił sobie, gdybyś nie miał klawiatury i szukał mechanika? Wziąłbyś pod uwagę?
Mechanik za 300 zł, tak wyglądający, tak prezentujący się, ale przede wszystkim też oferujący tak wiele. Myślę, że to jest naprawdę bardzo uczciwa cena i myślę, że mógłbym się taką klawiaturę skusić.
Jedno jest ważne, możemy oficjalnie powiedzieć, A4Tech, jesteśmy pogodzeni. Zrobiliście coś chyba, może my wpłynęliśmy na tą rewolucję.
Być może jednak nasza opinia faktycznie się coś zdała.
Nasz film. Ale może wasza opinia jest inna, bo może waszym zdaniem to, co było wcześniej, to było mega zajebiste, a teraz poszli w komerchę.
Dajcie znać po prostu, co o tych klawiaturach i myszkach sądzicie. Dajcie łapkę w górę, jeżeli materiał Wam się podoba i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych. A my się na dzisiaj żegnamy.
Dokładnie tak. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!
Cześć!